Witamy z Kielc z drugiego dnia Międzynarodowego Kongresu Biur Rachunkowych. Jesteśmy tutaj z naszą prelekcją dotyczącą możliwości współpracy biur rachunkowych z doradcami restrukturyzacyjnymi, bo to księgowi właśnie bardzo często jako pierwsi są w stanie zdiagnozować problemy przedsiębiorstwa i podpowiedzieć właściwą drogę do ich rozwiązania. Jesteśmy tutaj z naszą prelekcją, dlatego że przygotowane na niewypłacalność klienta biuro rachunkowe to po pierwsze biuro rachunkowe, które nie straci swojego klienta dzięki temu, że w miarę szybko i sprawnie przeprowadzimy postępowanie restrukturyzacyjne. Po drugie, to biuro, które buduje zaufanie swojego klienta do niego, w związku z tym, że jest w stanie podpowiedzieć rozwiązanie problemów.